Cześć wam, z tej strony Adik, witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj przedstawię wam najnowszy sprzęt Prime. szesnastego lipca o godzinie dwudziestej drugiej powitaliśmy nowego Warframe'a Prime wraz z jego wyposażeniem. Tym razem jest to Khora Prime wraz z Hystrixem Prime i Keresem podwójnym Prime. Ten Warframe jest obecnie dostępny wszędzie w rotacji reliktów, a zastąpił Inarosa Prime, Panterę Prime i Karysta Prime. I dzięki uprzejmości Digital Extremes mam dla was giveaway na największy pakiet Prime, który zawiera Hystrixa Prime, podwójnego Keresa Prime, Khorę Prime, trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt platyny, ekskluzywne glyfy Khory Prime, Syandane Kerata Prime, hełm do Khory Larkum, Nartę Interalpha Prime, dziewięćdziesięciodniowy wzmacniacz surowców, jak i wzmacniacz biegłości. To wszystko będzie do wygrania w giveawayu, do którego link znajdziecie poniżej w opisie materiału. A jeżeli nie wiecie, w jakich reliktach znajduje się Khora i jej wyposażenie, wystarczy podejść do destylatora pustki na waszym statku, wpisać odpowiednią frazę, w tym przypadku jest to Khora Prime, i destylator pokaże wam wszystkie relikty, które zawierają właśnie części Khory Prime, czy też na przykład wpiszecie Hystrix, pokaże wam Hystrixa Prime i tak dalej. Ale to nie koniec, ponieważ wraz z Khorą Prime otrzymaliśmy również kolekcję skórek Tytania Donan. Jest to naprawdę bardzo ładna skórka. Neonowe kolory, neonowe światła naprawdę bardzo pięknie lśnią, jeżeli chodzi o tą skórkę podczas rozgrywki. W moim odczuciu jest ona naprawdę bardzo ładna, a wy co sądzicie o tej skórce, o Khorze Prime? Dajcie znać w komentarzach.